Dzisiaj jeszcze w klimacie Halloween obejrzymy sobie różne halloweenowe właśnie filmy, także co? Ja nie będę przedłużać, zapraszam do oglądania, obejrzymy sobie to razem i ja to fajnie skomentuję, mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. No i dziękuję Wam za każdego subika, za każdą łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, czy obchodziliście Halloween, a jak tak, to czy dużo cukierków dostaliście. Zaczynajmy. Dobra, lecimy z pierwszym.
Ten mały dzieciak założył się z przyjaciółmi, że założy najlepszy kostium na imprezie halloweenowej, na którą się wybierali. Dotrzymał słowa, a efekt był absolutnie tego wart.
Okej. Ej, to może być mocne. Ej, yo, yo, taka rakieta, nie? Ej, mega mi się podoba ten kostium, naprawdę jest, jest niesamowity. Okej. Ej, teraz mam pytanie, czy to jest A I, czy nie? Bo jakby mega śmieszne, ale właśnie przy takich filmikach ze zwierzętami zawsze mnie zastanawiam, czy to jest A I, czy nie. Ale to ewidentnie było w Australii. Takie, takie ciekawe, takie śmieszne, moim zdaniem. <laughs> Ale powiek. Ale tam to, to chyba nie było A I. Okej. Też jakiś, jakiś kostium. To jest kibel czy co? <laughs> Ej, najśmieszne, dobra, mega śmieszne, mega śmieszne. Ale w ogóle, czemu ktoś w domu ma pełno jakichś przebrań? To jest chyba jakiś dom, nie? Jakiś strojów, jakiś, kurde, ja bym się bała w takim miejscu mieszkać. Chyba że to jest jakieś muzeum czy coś, nie wiem. Nie no, wygląda trochę jak dom. Nie mam pojęcia, co to. Ej, mega ładne, ale zdradzam wam sekret, to jest po prostu odwrócone, że tak naprawdę to jest koniec i no. O, że tak było na początku i potem właśnie zmiatała te fasolki, ale naprawdę ktoś musiał się postarać, żeby to ułożył. Okej, kolejne zwierzęta.
Trick or treat. Come closer and I'll give you a real scare.
<laughs> No, zwierzęta są zawsze fajne w Halloween. Oho, kolejne, ale to już wygląda fest na jaj.
No chyba jej, nie wiem. Ten niedźwiedź się przewrócił w ogóle. Okej. Jestem ciekawy, jakie kostiumy. Ej, spoko, Super Mario, widzę, że tutaj tematem przewodnim w tym roku był. Spoko.
Where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still.
Ale słodkie.
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans.
Ej, mega słodkie.
Moja żona nigdy by się tego nie spodziewała.
Ojujo, no to mam już pomysł na pranka, widzowie, który kiedyś może wykorzystam.
Cholera. Moja żona nigdy by się tego nie spodziewała.
No i to tyle. Nie ma więcej.